Słuchajcie, jedną z największych skoków cywilizacyjnych Polski po 89 roku to jest to, że z kraju, w którym alkohol konsumowano w dużych ilościach, głównie pod postacią wódki, czyli z kraju wódczanego, staliśmy się krajem piwnym. Z kultury rosyjskiej, chlania wódy do odcinki, przesunęliśmy się tam, gdzie byliśmy przed zaborami, czyli do kręgu kulturowego piwa. Czyli picia piwa tak jak Niemcy, tak jak Czesi. I dzisiaj, kurwa, Onet robi wielką akcję licznik piw. Dlaczego nie ma licznika małpek? Produktu skierowanego do alkoholików i de facto bazującego na tragediach ludzkich. O tym się nie mówi. Ale nie, trzeba zakazać reklamy piwa. Dzięki reklamie piwa przez te 30 lat dokonaliśmy tego, że większość alkoholu w Polsce spożywanego konsumujemy pod postacią piwa. I to nie jest źle, bo jeżeli nie będziemy pod postacią piwa, to pod jaką postacią? No kurwa wódki. To co, chcemy powrotu do tego, co było? Nie, my chcemy, żeby w ogóle. Ale jeżeli ma ogólnie spadać spożycie alkoholu, to niech ono spada, ale niech proporcje pozostają takie, jakie są. Czyli bądźmy krajem piwnym, gdzie pije się piwo niskoalkoholowe. Zwłaszcza że piwo to jest szerokie pojęcie. Może być piwo 11%, może być 8%, ale może być 3%, jak grodziskie. I to ostatnio obserwujemy odwrót od strongów, przesunięcie w kierunku piw sesyjnych, no i wielki sukces piw bezalkoholowych. Nie! Teraz właśnie trzeba walczyć z piwem. Teraz właśnie trzeba walczyć z reklamą. Bo tak się komuś wydaje, że to piwo bezalkoholowe to nie jest dlatego, żeby nie pić alkoholu. Nie. Chodzi o to, żeby oni kupowali bezalkoholowe, im zasmakuje i potem będą kupowali alkoholowe coraz mocniejsze, coraz mocniejsze, aż dojdą do wódki. Nie kurwa, tak to nie działa.